Dwa pytania. Pierwsze, czy, czy, no bo rozumiem, że takie jakby budowanie tej, tej, tych, tych więzi i przeciwdziałanie dehumanizacji jest jakby też istotne z punktu widzenia jakby rozwoju takiej bardzo inkluzywnej wspólnoty, natomiast czy w sytuacjach, które są konfliktowe, wymagają interwencji i, i pewien element takiego antagonizmu jest konieczny do wyartykułowania, żeby, żeby je rozwiązać, czy yy, znaczy tutaj ta, yy, ta taka właśnie wizja integracyjna, yy, czy ona czasami w nie, niektórych sytuacjach może, yy, może jakby ograniczyć yy, właśnie gotowość do wyartykułowania konfliktu, co może służyć, co może, co może służyć sprawie.
Michał też
Więc to jest taka pierwsza, pierwsza uwaga, jeśli tutaj się odniósł. A druga, bardziej, bardziej może, może już taka refleksja, że mm, jeśli chodzi o te instytucje, które integrują os- osoby o różnym, o różnym statusie, to na przykład na przykładzie szkół, może trochę to inaczej wygląda, jeśli chodzi o integrację osób o różnym statusie społeczno-ekonomicznym, ale na przykład tutaj na przykład ze swojej działki, czyli edukacji integracyjnej w kontekście osób z niepełnosprawnościami, to wiem, że samo jakby włączanie w jedną przestrzeń osób z niepełnosprawnościami jest jakby oczywiście zgodne z kierunkiem pedagogiki specjalnej, ja też, też to popieram, natomiast bez dodatkowych mechanizmów może to może jakby być przeciwskuteczne w tym sensie, że zła integracja może powodować właściwie jeszcze pogłębianie pewnych stereotypów, jeśli nie mamy wystarczających narzędzi, żeby, żeby w ramach tych przestrzeni jakby, gdzie różne grupy się mieszają, żeby one faktycznie nie pogłębiały się te, te różne podziały między nimi. I, i chciałem właśnie, że też trochę to jest, może warto to jakby postawić ten problem też w kontekście na przykład tych teorii Bourdieu związanych z reprodukcją, czy, czy, czy to nie jest tak, że jednak niby poddając tym samym instytucjom, ramom instytucjonalnym różne grupy, jednak nie, nie jest, nie ma tego nadal ryzyka ciągle, że, że, że reprodukujemy te pewne podziały i jaki jeszcze kolejny krok należałoby zrobić poza samymi, in, samą integracją, żeby, żeby, no, żeby osiągnąć ten cel.